To możemy, tak? Witam wszystkich na konferencji pomeczowej. Proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera AZS-u Dariusz Maciejewski.
Gratulacje po zdecydowane zwycięstwo. Dobra defensywa, bardzo widać dobrze fizycznie przygotowane zawodniczki, plus jeszcze bardzo agresywne. No i widać też było, że jednak mecz w sobotę był bardzo łatwy, a my mieliśmy mecz dzień później bardzo trudny.
My też w niedzielę.
Też w niedzielę, przepraszam. No ale <laughs> chociażby z tego powodu, że na pewno to były inne zawody, to jakby takie lekkie usprawiedliwienie. No, do przerwy, mimo tego, że nie graliśmy jakoś porywająco, potrafiliśmy wyrównaną walkę stoczyć z zespołem miejscowym. Później tych niestety sił przy jeszcze lepszej defensywie Artego zgubiliśmy swój w ogóle timing meczowy i niestety było bardzo słabo to wyglądało w trzeciej kwarcie. Nie mieliśmy łatwych pozycji. Wszystko właściwie zostało powstrzymane, ale też to między innymi nasza jest zasługa, bo po prostu no, fakt, jeszcze się w ogóle nie czujemy na tym boisku i w tym ataku ani timing piłki, ani timing ruchu w ogóle został całkowicie zachwiany. Oczywiście to też wynikało naprawdę z dobrego nacisku i na piłkę, i na graczy wychodzących na pozycję, także no, niestety musimy zrobić wszystko, żeby się troszeczkę fizycznie przede wszystkim pozbierać, bo dzisiaj nie wyglądało to najlepiej. Mecz w niedzielę z Wisłą Kraków, postaramy się sprawić niespodziankę. Dzisiaj nawet tej niespodzianki nie udało się zrobić. Mimo tego, że fragmentami graliśmy naprawdę nieźle.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania Monikę Nacz, która była trenerem Dziewiątej.
No tak, gratulacje dla zespołu z Bydgoszczy. Postawiły nam dzisiaj bardzo trudne warunki w obronie, bardzo mocno nas broniły. Ciężko nam było, zwłaszcza w trzeciej kwarcie, ustawić jakikolwiek atak, zwłaszcza po tym, kiedy nasza wysoka już złapała czwarty faul. No w tym momencie Artego złapało swój rytm, trafiło parę trójek. My nie mogłyśmy w tym momencie się przełamać. Wtedy nam odskoczyło, już później ciężko nam było dogonić się. No dlatego gratulacje dla Artego. Pozostaje nam walczyć dalej z Wisłą i z innymi zespołami o zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera Artego, pan Tomasz Krajek.
Wyszliśmy bardzo rozluźnieni na to spotkanie. Musimy się uczyć pełnej koncentracji z każdym przeciwnikiem. Sądzę, że dobre mecze towarzyskie plus ten na inaugurację, w których zagraliśmy naprawdę dobre zawody, spowodował, że Praktycznie w pierwszej połowie nasza defensywa nie istniała. To w ogóle nie ma o czym gadać. Dopiero po przerwie wyszliśmy zdecydowanie bardziej zmotywowani, straciliśmy tylko 6 punktów w tej kwarcie i było widać to, co podkreślał trener Maciejewski, że rzeczywiście był zdecydowanie inny nacisk na piłkę. Odcięcie pierwszego podania, żeśmy spowodowali, że płynność gry w ataku pozycyjnym przeciwnika była po prostu, znaczy zabraliśmy tą płynność i tak mamy grać przez 40 minut i wtedy możemy marzyć o najwyższych celach. Natomiast jeżeli będziemy grali tak jak do przerwy, zdobywając tylko raptem tam 7 łatwych punktów, no to praktycznie męczarnie będą z każdym przeciwnikiem, bo umówmy się, że przewagę zdobywa się właśnie defensywą, przewagę się zdobywa przede wszystkim zdobywając łatwe punkty. Tego w pierwszej połowie nie było, a w drugiej połowie, no w samej trzeciej kwarcie bodajże zrobiliśmy 16-14 punktów szybkiego ataku. To decyduje o wyniku spotkania i czym prędzej to zrozumiemy, i to nie chodzi o to, że nie rozumiemy, ale czym prędzej będziemy sobie o tym przypominać i będziemy to wcielać w życie, tym nasze zwycięstwa będą łatwiejsze i stworzy się charakter drużyny, która wychodząc na parkiet może przegrać z każdym przeciwnikiem, ale nigdy nie może dopuścić do sytuacji, że będziemy mieli do siebie pretensje w szatni, żeśmy nie dali z siebie wszystkiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania Martynę Koc.
Myślę, że ten końcowy wynik nie oddaje do końca tego meczu. Dziewczyny z Gorzowa, tak jak już moi poprzednicy powiedzieli, postawiły nam naprawdę konkretne warunki, przeciwko którym musiałyśmy grać skoncentrowane. One dzisiaj tak naprawdę zmiażdżyły nas pod koszem, co jest zaskakujące i powtarzając kolejne akcje, niestety męczyły nas w obronie, co powodowało, że nie wiem dlaczego nie potrafiłyśmy się dalej skoncentrować w ataku, a to obrona przecież napędza całą grę. Cieszę się, że pomimo tego, że nie szło dzisiaj ewidentnie, potrafiłyśmy wyciągnąć ten mecz z tak pozytywnym wynikiem dla nas i czekam na następne mecze.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania? Są może?
No może do trenera Herka, czy będzie jakaś rozmowa wychowawcza z Julii, bo to już nie pierwszy.
Mamy pewne ustalenie.
Tak?
Notabene myślę, że Rajd zdecydowanie lepiej zagrała na jedynce, co myślę, druga połowa pokazała, także
No tylko problem polega na tym, że wiesz, że nie ma...
może zrozumie to, że nie rozegrała.
To znaczy to, że ona potrafi mijać, to jest okej. Natomiast ona przyjechała tam parę dni temu i nie zna zagrywek, przez co płynność naszego ataku cierpi na tym, tak? Poza tym no, przygotowanie w tej chwili jest takie, na takim poziomie, a nie innym. Ona już była bardzo zmęczona, musiałem dać czas chyba na tego.
Tomku, ja nie tego, ty wiesz swoje, ja nie.
To znaczy, wiesz, no teraz jest sytuacja taka, że mamy dwie jedynki, no i to powinno dyscyplinować jedną i drugą.
Absolutnie. Szkoda, że masz dwie jedynki, bo jakby była trzywała, czy jak tamta, co weszła, to mielibyśmy szansę wygrać. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.